Dajesz mi radość, dajesz mi siłę, chociaż upadam, chociaż się ranię.
Szczęść Boże, serdecznie witamy ze spotkania służb pielgrzymkowych w Kolnie.
Tak.
Wita siostra Monika.
Oraz siostra Monika.
Ja w swoim imieniu serdecznie zapraszam na pieszą pielgrzymkę łomżyńską. Są to najpiękniejsze rekolekcje w drodze, fantastyczne znajomości, niesamowite wspomnienia. Może siostra Monika coś od siebie?
Oczywiście, dodam, dodam. Serdecznie dzisiaj właśnie też witamy wszystkie służby w naszej parafii, bo po raz pierwszy w Kolnie od bardzo, bardzo długiego czasu odbywa się takie spotkanie służb pielgrzymkowych. Zawdzięczamy to wicekierownikowi pielgrzymki, czyli księdzu Arturowi Akimowiczowi, który, jak widać, Kolno tak troszkę wprowadza w pielgrzymkę. Serdecznie oczywiście zapraszamy Kolno, całą naszą tutaj wspólnotę, ale również wszystkich, którzy zawsze nas wspierają, pielgrzymów duchowo, oczywiście do tego, żeby w tym roku z nami się udali.
I tych, którzy mają wątpliwości, też zapraszamy.
Tak. Oczywiście do pielgrzymowania duchowego y, warto się również przyłączyć, jeśli ktoś nie może z nami pójść, a my będziemy wspierać modlitwą.
Modlitwą. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!
Pragnę zaprosić wszystkich pielgrzymów, nie tylko pielgrzymów, ludzi młodych i starszych, młodych duchem, na kolejną już pieszą pielgrzymkę łomżyńską, trzydziestą piątą do Częstochowy. Serdecznie zapraszamy. pierwszego sierpnia startujemy z Łomży. Zapraszamy wszystkich chętnych, młodych duchem, każdego z Was. Do zobaczenia na szlaku pielgrzymkowym.
Każdym westchnieniem, moim natchnieniem przymierza arką. Wysłuchasz mnie kiedy, gdy o to proszę. Pomagasz nawet wtedy, gdy zgubię swoje kalosze.